Elo, elo. Dziś nagrywamy akcję koszenie bizonem. O, takim. To co, jedziemy. Już pierwszy zbiornik jest pełen na mana. <clears throat> A ja z przyczepą autosanką. Zobaczymy, czy uciągnie, jak będzie pełny. Te pole ma ponoć chyba 2 hektary albo hektar. Raczej hektar. Zresztą mogę zobaczyć. Hektar 22 ara. Nawet, nawet dobrze sypie. I co? Jedziemy. Słoma się nam przyda do, wiecie, do krów. No i co? No jedziemy. Raz w koło wjechałem. Teraz będę jeździł w jedną stronę, tam z powrotem. Polecieć chcę tam i z powrotem. No i co, ja tak będę kosił i kosił. Jak skoszę te pole, to widzimy się ponownie. A ja zatrzymuję. Jak skoszę, to będę kosił następne i jak skoszę, to pokażę wam, jak będę jechał na tamte pole. No to ja zatrzymuję. Witam ponownie, już skosiłem pole. Trochę zajęło koszenie tego pola, no ale co tam. Teraz jedziemy na pole, już wam mówię. Na pole 74.
Co tu rośnie? Soja chyba, tak? Nie. Albo jedziemy na pole 77, bo tam jest jęczmień. Będziemy go sypali na podłogę, bo nie opłaca się go sprzedawać za 600. Przyczepy są pełna przyczepa i cały man pełny. Mogę założyć do tej przyczepy nadstawki. To by więcej się zmieściło. To ja teraz pojadę to wysypać. No i co? No i to później będzie koniec. Jak będzie z 10 minut może. A się kopie. Tak, złamiemy trochę i teraz tak. Zaś złamiemy trochę. Kurde. Odczepię i przepchnę zaczep tak. Bo za miękko jest i man nie daje rady se. A tak to na twardym to pójdzie. Man transportowiec. Cofniemy do przodu. Cofniemy i do przodu. I jedziemy.
12 ton plus tamto. To z 15 ton gdzieś tak sypło. Bo tu mamy prawie 30, 13 ton. Wszystkiego może z 30 ton nie będzie. Tak, nie wiem. Chociaż może z 30 ton będzie tego wszystkiego. Wyjeżdżamy. Jakby się ktoś pytał, co tu leży koło tej beczki, to to jest kukurydza. O, jedziemy 16-14. Odczepimy teraz przyczepę i podczepimy do 16-14. A będziemy sypali to, nie wiem gdzie, tu na pewno nie. Tu gdzieś z tyłu. Tu jest szopa dla bizona. Na bizona. No i co? I sypiemy. Ale dziwnie się to sypie. Na pewno za płot się wysypało. No i to dużo. A taka gruba ściana. Tak nie przejedziemy, to tak na wstecznym wycofujemy. Lusterko. Teraz autosanką wysypiemy.
W drzewo wjedziemy. Teraz se cofniemy. I teraz będziemy sypali. I wysypane. Za mur też wysypane. Trochę. Dobra, to ja jadę na kolejne pole. No i coś czuję, że to był zły pomysł tak wyjeżdżać. Ciągnij 16, 14. Dobra, to ja przyczepą jadę. I jadę teraz na tamten koniec. Dobra, niech tu stoi. A my jedziemy bizonem.
Trochę daleko te pole.
No.
Mógłbyś, Fabian, pomóc. Bym kupił jeszcze jednego bizona albo wypożyczył. Byś pomógł. Byś pojechał wtedy na inne pole. Tu poprzeczniaka walniemy. Przejdzie koło gałęzi tam. Przejdzie. No i co? I tak nagram do 15 minut i będziemy kończyli. Ja tak a propos minut. Dobra, jest 15, o jacie, jak to leci. To co, na razie, cześć. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Na razie.